Co wygra w wyścigu między Lamborghini Revuelto i McLarenem siedemset pięćdziesiąt S?
What will win in a drag race between the Lamborghini Revuelto and the McLaren seven fifty S? Well, we're gonna find out because I'm gonna race them over the standing quarter mile.
Dowiemy się, bo będę się nimi ścigał na ćwierć mili.
I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Jestem Matt Watson, a to jest carwow.
The Lamborghini Revuelto has a six point five litre naturally aspirated V twelve engine mated to an electric motor.
Revuelto ma wolno ssącą V dwanaście, sześć i pół litra i silnik elektryczny.
Together, these drive the rear wheels by an eight-speed gearless automatic gearbox.
Razem to napęd na tył, ośmiobiegowa dwusprzęgłowa automatyczna skrzynia, jednak samochód ma dodatkowe dwa silniki elektryczne z przodu.
However, the car has an additional two electric motors driving the front wheels, giving it four-wheel drive and a total system output of one thousand and fifteen horsepower and one thousand and sixty-two newton meters of torque.
To daje mu napęd na cztery koła i tysiąc piętnaście koni, a do tego tysiąc sześćdziesiąt dwa niutonometry. Samochód waży tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa kilogramy na sucho, więc z płynami to nieco poniżej dwóch ton.
The car weighs in at one thousand seven hundred and seventy-two kilos dry, so with fluid it's just under two tonnes, and it costs from four hundred and forty-seven thousand pounds.
I kosztuje od czterystu czterdziestu siedmiu tysięcy funtów.
The McLaren seven fifty S has a four litre twin-turbo V eight which puts out seven hundred and fifty horsepower and eight hundred newton meters of torque.
McLaren siedemset pięćdziesiąt S ma czterolitrowy silnik V osiem z podwójnym turbo, siedemset pięćdziesiąt koni, osiemset niutonometrów, napęd na tył, siedmiobiegowa dwusprzęgłowa automatyczna skrzynia, ale samochód waży tysiąc trzysta osiemdziesiąt dziewięć kilo i kosztuje od dwustu pięćdziesięciu czterech tysięcy funtów.
It drives the rear wheels via a seven-speed gearless automatic gearbox. The car weighs in at one thousand three hundred and eighty-nine kilograms and costs from two hundred and fifty-four thousand pounds. So, Yianni, are you a little bit nervous?
Yianni, jesteś zdenerwowany?
I'm always nervous when I'm racing this car, and McLaren, they're known for being fast, and that does look fast, but I've never seen that one before.
Zawsze się denerwuję, gdy ścigam się tym samochodem. McLareny są znane z tego, że są szybkie, a ten wygląda na szybki. Ale nigdy wcześniej go nie widziałem. Tak więc jest słynny wyścig, w którym ty i ja ścigaliśmy się w samochodach poprzedniej generacji.
Yeah, so there's a famous race that me and you competed in previous generation cars, Aventador S V convertible, and I was in the seven fifty S, and it was so quick.
Aventador S V J, który miałeś w kabriolecie, a ja byłem siedemset dwadzieścia S i to było mega szybkie.
You got off first, and then I came past and I won car.
To znaczy, ty wystartowałeś szybko, ale potem ja cię wyprzedziłem.
Now, you have beaten a Ferrari two ninety-six in your car, but it was very close.
Pokonałeś dwieście dziewięćdziesiąt sześć swoim samochodem, ale było bardzo blisko.
And I think one of these, the McLaren seven fifty S, which is the actually beat Ferrari two ninety-six.
I myślę, że jeden z nich, ten McLaren, który jest ewolucją siedemset dwadzieścia, faktycznie pokonał Ferrari. Więc wszystko jest do wygrania.
So everything is to play for.
Gdybyś uprawiał hazard, gdzie postawiłbyś swoje pieniądze?
If you're a betting man, where would you put your pennies?
Jeżeli ten samochód da z siebie wszystko, to wygra.
If this puts out its power, it's gonna win.
Yeah, but when it put its power down, I assume that's rear-wheel drive.
Ale czy da z siebie wszystko? To napęd na tył.
Yeah, exactly.
Dokładnie tak, trzeba się spiąć i wszystko będzie zależeć od tego, bo wiem, że twój samochód będzie miał napęd na cztery koła.
You've got to hook up, and it's all gonna be down to that, 'cause I know your car will have four-wheel drive. Right, before we get into the race though, let's have a little competition in some other areas.
Ale zanim przejdziemy do wyścigu, zróbmy rywalizację w kilku innych obszarach. Po pierwsze, porównanie drzwi.
First off, let's have a little door comparison. I'm gonna do mine first.
Najpierw zrobię to ja.
Let's have a look at yours.
Rzućmy okiem na twoje.
No, I can't see anything on the other side.
Nie widzę nic z drugiej strony. No dobra, żeby nie było, zrobię to też u siebie.
And to be fair, I did mine upstairs. I mean, oh, can I lift it?
Oj, dam radę?
Ah! Ah! Ah!
Nie tak łatwo, co?
There we go. <laughs> Hello. You all right? And now, let's do a sound check.
A teraz zróbmy próbę brzmienia.
I'll go first.
Ja pierwszy.
It's all right.
W porządku.
Average.
Średnio.
And finally,
I teraz...
that's proper Italian sounding.
Prawdziwe włoskie brzmienie to jest Wielka Brytania.
This is Britain. This sounds like some kind of like clip from London, doesn't it?
Jak klip z Londynu, co?
You can imagine the traffic.
Od razu widzisz Londyn.
Yeah, that's, that's more kind of, uh, Naples.
A to bardziej Mediolan albo Neapol.
<laughs> Right, let's get on with the racing.
Dobra, czas na wyścig.
Shut your door.
Zamknij drzwi.
Oh, bugger.
Oh, ow, uh, my back.
Plecy mnie bolą.
Right, I'm gonna warm up my tyres.
Rozgrzeję opony.
Should we go warm up?
Powinniśmy to zrobić, co?
I need to warm up my tyres in this.
Ja muszę.
You probably don't have to in yours. Oof. I always spin McLaren.
Zawsze robię kółeczka w McLarenie.
Always. This is weird. It seems like it's slower than the seven twenty S.
To jest dziwne, mam takie wrażenie, że to jest wolniejsze niż siedemset dwadzieścia. Czuję, że mnie zmiażdżysz.
Batter me.
Is that supposed to be faster than the seven twenty S though?
A to powinno być szybsze?
I think so. It's got seven hundred and fifty horsepower.
Myślę, że tak. siedemset pięćdziesiąt ma siedemset pięćdziesiąt koni, a siedemset dwadzieścia...
And the seven twenty S has
Have a guess. Clues in the name.
seven nineteen, seven twenty.
siedemset dziewiętnaście.
I think they actually have more in reality, but we do have a hundred percent fuel, which probably isn't the best, but oh well.
siedemset dwadzieścia. Myślę, że w rzeczywistości ma więcej, ale mamy sto procent paliwa. I to chyba nie jest najlepsze, ale no cóż.
Ah, oh, the book of excuses.
Wymówki.
Oh, he's got me.
Pokonał mnie na starcie.
He followed me on the line.
Nie dałeś sobie rady, co, Matt?
Couldn't put the power down, could you, Matthew?
No, I've got no.
Nie ma szans.
I'm really surprised by that.
Jestem naprawdę zaskoczony.
I swear the seven twenty S is quicker.
Przysięgam, siedemset dwadzieścia jest szybsza.
I guess you couldn't put the power down, could you?
Nie dałeś rady chyba, co?
I don't think it matters.
Nie wiem, czy to miało znaczenie.
Let's go race two out of three.
Jedziemy jeszcze raz.
See if I can get a little bit closer to him.
Zobaczymy, czy uda mi się zbliżyć.
Okay, then.
I'm gonna run closer to him.
You think that's gonna make a difference, yeah?
Myślisz, że to coś zmieni?
<laughs> You'll try anything, Matt.
Próbuj czegokolwiek.
I need every last bit of help and luck to do this.
Potrzebuję każdej pomocy i szczęścia, żeby to zrobić.
Bogged again.
Znowu to samo.
Well done, baby.
Dobra robota, malutka. Nie ma szans.
Nowhere near as good.
And I can see him in my mirror, which means he was
Widzę go w lusterku, co znaczy, że jest daleko.
When I was practicing, it hooked, hooked, hooked.
Kiedy ćwiczyłem, za każdym razem było lepiej. Ale w wyścigu całkowicie tracił moc.
But each time I've done it in the race, it's just dropped completely.
Samochód nie zachowuje się tak, jak powinien.
So the car's not doing anything like it should do.
Będę z tobą szczery, kiedy widziałem cię na treningu, w ogóle nie jechało to szybko.
I'm gonna be honest with you, when I saw you practice, when I was putting them round, it didn't pull at all.
Wyglądało na to, że to jest tak jak z Lambo, gdzie moc spada w dół.
It looked like it had that, you know, like what Lambos usually have where it drops down. It looked really slow.
Wyglądało to wolno.
Three out of five. I want the car to at least do a decent run because it's off its pace and I know it can go quicker because I timed it.
Chcę, aby samochód przynajmniej wykonał przyzwoity przejazd, bo nie jest w swoim tempie.
I'm happy to give you one more race.
Może szybciej na pewno.
I'm happy to make it three, mate.
No dobrze, jeszcze raz.
We could race till tomorrow, mate. You ain't catching me.
Możemy nawet do jutra.
A bit like the Revuelto and the S F ninety. There you go.
Nie dogonisz mnie.
I said it before you said it.
On uważa, że nie ma całej mocy.
Like, really, he just thinks there's something wrong. He goes, he can't get it to...
Hold it on the brake.
Trzymam na hamulcu i...
No.
No nie. Mówisz, że nie powinien mieć wyłączonej trakcji?
So you're saying he shouldn't have it full, full traction off? Matt, the owner reckons McLaren like that car without all the full traction off.
Matt, właściciel uważa, że McLaren lubi ten samochód bez wyłączonej trakcji.
So if you're running it with all the traction off, maybe change it slightly.
Więc jeżeli jeździsz z wyłączoną trakcją, to może to zmień.
Yeah, so I've done all different ones, and the best was with it off by a mile.
Robiłem różne próby i najlepsza była z wyłączoną trakcją.
Oh, come on!
Bez szans. Robi się coraz wolniej, co? Faktycznie, coraz wolniej.
Let me just try one more on my own.
Spróbuję jeszcze raz.
Mate, it looks so slow.
Kolego, to wygląda tak wolno.
It, it seems like it's like, ooh, and then it goes.
Serio, idzie i dopiero się zbiera. I nawet jak już się zebrał, to nie jeździ jak siedemset dwadzieścia.
And even then, when it's going, it doesn't seem to go like the seven twenty did. Oh well.
No cóż, start lotny.
Rolling. Did he's still he's launching it again.
On cały czas próbuje od początku.
This guy just going back to back with the launches.
Startuje i zatrzymuje się, startuje i zatrzymuje się. Matt, mija sekunda, zanim słyszę, jak obroty wchodzą i odjeżdżasz.
Matt, it's like a whole second before I hear the revs kick in when you're pulling away.
Duże opóźnienie.
So delayed.
Jakie paliwo tu jest?
What fuel you got in it?
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Oh.
From round the corner.
Zrobił już swój przebieg, niedługo powie, że potrzebuje przeglądu.
Say it needs a service anyway.
Okay. Do you know what? All these cars have too many bloody buttons.
Wiesz co, wszystkie te samochody mają za dużo przycisków.
All right, this is a button I want.
To jest przycisk, który chcę.
I'm gonna try this one.
Spróbuję tego.
Now, I didn't have the suspension soft.
Nie ustawiłem miękkiego zawieszenia, jeszcze tylko jeden szybki start.
No, and this one more launch very quickly.
Is that like me not being in performance mode, yeah?
Co, nie był w trybie performance? <laughs> Zobaczmy.
Let's see. <laughs>
Track powertrain. No, no different.
Bez różnicy.
So then what exactly happened?
Co się stało?
Well, the Lamborghini won easily.
Lamborghini wygrało z łatwością.
It completed the standard quarter mile in ten point one seconds.
Ćwierć mili zrobiło w dziesięć przecinek jeden.
The McLaren took ten point six.
McLarenowi zajęło to dziesięć i sześć dziesiątych sekundy. Jaki tryb byś chciał, Matt?
What mode would you like, Matthew?
Automatyczny dla skrzyni biegów, ustawienie komfort, czy jak to tam nazwać?
Auto mode for the gearbox and like chill settings or comfort or whatever you call it. So I'm in comfort mode with everything.
Ja jestem w komforcie ze wszystkim. dziewięćdziesiąt na godzinę.
fifty miles an hour, I'll call it in. Ready? Three, two, one, go. Took ages to kick down.
Zajęło wieki, aby zmienić bieg w dół. U mnie w ogóle nie było kickdownu.
Didn't drop out at all.
Mate, this is...
Jest szybko. Co się stało?
What happened to your car?
Stayed in fourth gear.
Mój samochód został na czwartym biegu.
Didn't even drop down to third gear.
Nawet nie wrzucił trójki.
Just stayed in fourth and just <laughs> progressively just moved forward.
Po prostu został na czwartym.
Yeah, that was rubbish. I don't know why your car did that.
Do niczego. Nie wiem, czemu tak było. No ale to było szybkie.
Yeah, this just... Yeah, that was quick then. Let's go full sports setting and manual mode for the gearbox.
Następnie przejdźmy do pełnego ustawienia sportowego i trybu ręcznego dla skrzyni.
So rolling thirty miles an hour in second.
pięćdziesiąt na godzinę.
Three, two, one, go.
Come on.
Wraca.
Here we go. There we go.
Jedziemy, jedziemy.
There we go. There we go.
Oh, that was close.
Było blisko.
<laughs> What sound was that?
Co to był za dźwięk?
Oh,
Yeah, I'll be honest, one of my gear changes were probably a touch early, but we're all good.
Szczerze, jedna z moich zmian była prawdopodobnie za wczesna, ale wszystko jest ok.
I had a similar thing, but I don't think it made that much difference.
Miałem podobnie, ale nie sądzę, żeby to robiło dużą różnicę.
Roll on from fifty, third gear.
Ruszamy, dziewięćdziesiątka, trzeci bieg.
Three, two, one, go. Here he comes now.
Nadjeżdża.
Come on! <laughs> What I found amazing is that your car's got this instant electric pickup, yet this, with its turbochargers, was faster acting, faster responsive.
Zadziwiające jest to, że twój samochód ma tę natychmiastową elektryczną reakcję, ale to z jego turbosprężarkami działało szybciej, szybciej reagowało. Szaleństwo.
Madness, really. And then you came past, it was almost like the reverse of what I was expecting.
A potem przejechałeś obok. To było prawie jak odwrotność tego, czego się spodziewałem.
Yeah, because you always expect the turbo lag, but there was no lag.
Tak, bo zawsze spodziewasz się opóźnienia turbo, ale nie było opóźnienia.
one hundred miles an hour, brake test.
Test hamowania od stu sześćdziesięciu na godzinę.
If you'd rather watch another drag race, then click on the one right about right there.
Jeżeli wolisz inny wyścig, kliknij wyskakujące okno albo skorzystaj z linku z opisu.
Follow the link in the description below. If not, stay here for this.
Jeżeli nie chcesz innego, zostań tu.
Oh, oh, this is bumpy.
Wyboista droga.
Go soft on the suspension quickly.
Ustawię łagodne zawieszenie, dojeżdżamy do linii.
Here we are into the line. Do you know what that is, Andy?
Wiesz, co to jest?
<laughs> It's a clean sweep.
Idealnie.
Feels really, really nice.
Naprawdę miłe uczucie.
Well done. Well done, Lamborghini.
Dobra robota, więc słuchaj, ten
Well done.
Okay, so listen, this car has heat in its tyres now for sure.
samochód ma teraz rozgrzane opony, bez dwóch zdań.
Do you want to do one more drag race just to rub salt in the wounds?
Czy chcesz zrobić jeszcze jeden wyścig drag? Żeby wetrzeć sól w rany?
Oh, I'm going to run it on my own.
Matt, run it on your own, mate.
Zrób to sobie sam, stary, pokonałem cię pięć razy.
You, I've beat you five times. It's like, really, what's the point? <laughs> Matt, you like to think I'm one of them kids at the school that think, oh no, you made chicken sound.
No, wydawaj sobie te odgłosy jak dziecko w podstawówce, nie obchodzi mnie to i tak nie wykręcisz lepszego czasu.
I don't care, bro. You still ain't gonna do any better.
Made no difference.
Nie było różnicy.
Ah, you were right not to race.
Miałeś rację, nie ścigając się, było dokładnie to samo.
It was exactly the same.
See, I told you, wasting my tyres.
Mówiłem ci, szkoda opon.
True. <laughs> Uh, oh well. Anyway, I hope you enjoyed the video.
W każdym razie mam nadzieję, że film Ci się podobał.
If you did, give us a like.
Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, kliknij na któreś z tych dwóch okienek, aby zobaczyć któreś z dwóch polecanych przez nas filmów.
Click on the video window to watch some more videos because car. And if you want to see how these cars qualify compared to everything else, yeah, you can do click on the car logo.
A jeżeli chcesz zobaczyć wszystkie filmy, które do tej pory dla Was przygotowaliśmy, to już teraz powinniście kliknąć w logo carwow. Tam czekają na Was wszystkie filmy w języku polskim do tej pory. Kto to tu ustawił?